Minęła godzina 20:30. Dariusz Milejczak, dobry wieczór. To jest program Otwarta Antena. Zapraszam. Galopująca inflacja i rosnące ceny, a co za tym idzie podwyżki stóp procentowych, te, które już były i oczywiście te, które są zapowiadane. Podwyżki cen gazu, prądu, problemy szpitali i urzędów. Odpowiedzią, jedną z odpowiedzi jest tarcza antyinflacyjna 2.0. Jej efekty mogli Państwo chociażby dziś zobaczyć na stacjach benzynowych, bo paliwo jest nieco tańsze niż jeszcze jakiś czas temu. Skoro o paliwie mowa, paliwem do poprawy sytuacji gospodarki, której we znaki dała się pandemia, miały być i mogłyby być miliardy unijne z Funduszu Odbudowy. No właśnie, miałyby być, bo te pieniądze do nas nie płyną. Dlaczego, kiedy popłyną? O tym już teraz w rozmowie z Państwa i moimi gośćmi, radnymi sejmikowymi z PO i PiS. Filip Kaczmarek, Adam Bogrycewicz. Panowie, dobry wieczór, witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór serdecznie.
Panowie, Fundusz Odbudowy i te unijne pieniądze to oczywiście główny temat naszej rozmowy, ale no nie mogę nie zapytać o informacje bieżące. Te z ostatniej chwili dosłownie w Sejmie odrzucona ustawa covidowa, tak zwana ustawa Lex Kaczyński. Co panów zdaniem to oznacza? Na początek zapytam radnego Bogrycewicza.
Panie redaktorze, przyznam, że tak w ostatnim okresie, tych ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu minut czy kilku ostatnich godzin nie śledziłem wydarzeń sejmowych. Natomiast przyjmując informację, którą mam od pana redaktora, myślę, że temat walki z pandemią jest jak najbardziej aktualny i tutaj wszelkie wysiłki rządu i wszystkich tutaj organów państwa, a także środowisk nie tylko państwowych są położone i zaangażowane w tę walkę. Sytuacja jest dynamiczna, więc pewnie temat będzie wracał również na agendę sejmową.
No właśnie, panie radny, ale chodzi o walkę. Między innymi przecież to prośba już wielokrotnie powtarzana z ust przedsiębiorców już podczas drugiej czy trzeciej fali. Rozmawiałem z przedstawicielem przedsiębiorców z Lewiatana, który mówił, no prosimy rząd, dajcie nam narzędzia do ręki. No, te narzędzia ponoć mało ostre, to właśnie ustawa covidowa Lex Kaczyński. No bo tutaj złośliwi powiedzieliby, że i tak ustawa wybiła zęby ustawie, poprzedniej ustawie, tak zwanej ustawie Hoca. No właśnie, to pokazuje, bo pan mówi, że sytuacja jest dynamiczna, że rząd walczy. No ale no jak walczy, skoro no, ważna ustawa wyczekiwana przez przedsiębiorców no, nie wejdzie w życie, przynajmniej nie na razie.
No, walka już trwa 2 lata i można by było cały program poświęcić, żeby opisać, jak wiele kwestii zostało podjętych. Natomiast jeśli chodzi o te rozwiązania teraz proponowane, wcześniej ustawę pana posła Hoca, czy ta ustawa, która jest teraz, o którą pan redaktor pyta, no to należy też wyważać pewne tutaj punkty widzenia. Z jednej strony mamy pełną ofertę, pełny dostęp do szczepionek, ale też wiemy, że szczepionki nie chronią przed zakażeniem, one chronią przed śmiercią, zwiększają prawdopodobieństwo przeżycia, zwiększają radykalnie prawdopodobieństwo, że nie będzie się ciężko przechodzić COVID-a, no ale tylko testy gwarantują, czy dają informację o tym, czy ktoś ma owe zakażenie i może zarażać innych, więc działanie w kierunku powszechnego testowania jest jak najbardziej słuszne i oczekiwane. Nie wiem, jak rozkładały się głosy. Jeśli opozycja sejmowa nie popierała tych rozwiązań, tych przepisów zwiększających, dających możliwość powszechnego testowania, także testowania w zakładach pracy, no to mnie to trochę zdumiewa i też nie widzę na stole oferty ze strony opozycji, jak tylko ciągła krytyka i ciągłe negowanie tych wysiłków, które podejmuje strona rządowa.
To komentarz jeszcze od Filipa Kaczmarka. Panie radny, co pana zdaniem oznacza to głosowanie w Sejmie? Czy już teraz można powiedzieć, że Zjednoczona Prawica jest tylko z nazwy?
No, proszę Państwa, odpowiedzialny za walkę z pandemią nie są ani przedsiębiorcy, ani tym bardziej pracownicy czy opozycja, tylko rząd. No bardzo dobrze, że ten projekt upadł, bo ten projekt niczego nie rozwiązywał. Powszechne testowanie było dobrym pomysłem, ale mniej więcej rok temu. Dzisiaj kraje, które wychodzą z problemów takich drastycznych z pandemią, wychodzą dzięki temu, że mają ponad 80% populacji zaszczepionej, jak Dania czy Wielka Brytania. I tak naprawdę czymś, co może zmienić jakościową sytuację i spowodować, że mniej Polaków będzie umierało, jest upowszechnienie szczepień i na tym się rząd powinien koncentrować, a nie na jakichś dziwnych zabiegach, żeby zmuszać pracowników do pokazywania testów, do starania się jakiegoś odszkodowania. To naprawdę to jest kompletnie bez sensu i chyba wszyscy, nawet część PiS-u o tym wie, dlatego ta ustawa upadła.
No tak, ale wiemy, panie radny, że namawianie do szczepień też, no, biorąc pod uwagę takie kraje jak Dania, Hiszpania czy Portugalia, idzie tak sobie, mówiąc najdelikatniej. Dobrze, wróćmy do tematu naszej dzisiejszej dyskusji, a w zasadzie zacznijmy go, czyli Fundusz Odbudowy i ważne unijne środki, które mogłyby być wsparciem właśnie dla naszego kraju w odniesieniu do skutków pandemii. Według ekspertów odblokowanie tych strumieni pieniędzy jest bardzo proste, czyli likwidacja Izby Dyscyplinarnej i przywrócenie do orzekania zawieszonych sędziów. No właśnie, tylko albo aż tak proste. Dlaczego tak się nie dzieje? To pytanie do radnego Bogrycewicza.
Panie redaktorze, mamy do czynienia ze swoistym szantażem instytucji europejskich, ale ja <laughs> tutaj mogę państwa uspokoić. Oczywiście ironizuję, bo chcę zacytować tutaj wypowiedź wiceprzewodniczącego Platformy Obywatelskiej Rafała Trzaskowskiego, który mówił: pieniądze nie przepadają, a dzięki staraniom Platformy Obywatelskiej będą mrożone i zostaną odmrożone, gdy Platforma wygra wybory. A więc to zdanie pokazuje, jaki jest sens tego całego sporu, a więc zagranica i totalna opozycja chce tymi wszelkimi możliwościami, tutaj w tym przypadku typowo antypaństwowymi, doprowadzić do obalenia rządu i przejęcia władzy. Natomiast zgadzam się,
Czyli nie o niezależność chodzi, czyli nie o niezależność sądownictwa i wymiaru sprawiedliwości w pana opinii chodzi.
panie redaktorze, jak popatrzymy na organizację ustroju sądów w takich państwach jak Niemcy, Holandia, Szwecja czy Austria, czyli w Europie Zachodniej, Europie Północnej, gdzie tutaj nikt nie ma, przynajmniej nie artykułuje zastrzeżeń co do systemu praworządności, organizacji ustroju sądów. No a przecież tam wpływ na mianowanie sędziów mają w tych państwach, które wymieniłem, wyłącznie czynniki polityczne. Więc nie rozumiem, dlaczego stosuje się podwójne standardy. Z jednej strony na Polskę pozatraktatowo wyciąga się pałkę, a toleruje się podobne czy tożsame rozwiązania, które od lat funkcjonują w innych państwach. No to jest oczywisty, oczywisty spór polityczny, przez który no niestety cierpimy, bo przypomnę, że sukces wynegocjowania budżetu w tej nowej perspektywie, spektakularny sukces premiera Mateusza Morawieckiego, polskiej dyplomacji, całego zaplecza, no był niekwestionowany, no tylko że teraz te pieniądze są pozatraktatowo w moim przekonaniu bezprawnie wstrzymywane. Tutaj widzę zaangażowanie strony też rządowej i próbujemy sobie radzić też skutecznie środkami, czy to z BGK-u, czy środkami budżetowymi, stymulujemy rozwój gospodarczy, dlatego że jak popatrzymy w dane gusowskie, czy też Eurostatu, no to polska gospodarka się rozwija, rozbudowuje się. Tylko za rok ubiegły wzrost gospodarczy był na poziomie prawie 6% PKB, no a więc to pokazuje, no, że sobie radzimy, a jeszcze dla naszych partnerów europejskich silna, rozwijająca się, konkurencyjna Polska no nie jest do końca na rękę wobec tego, co było jeszcze nie tak dawno w latach poprzednich, gdzie byliśmy tylko tanią siłą roboczą i rynkiem zbytu. To się zmienia i stajemy się już graczem równorzędnym.
Rozumiem. Filip Kaczmarek, to samo pytanie do pana słyszymy z ust radnego Bogrycewicza, radnego z Prawa i Sprawiedliwości, że to swoisty szantaż, a nie, że chodzi tak naprawdę o niezależność polskiego wymiaru sprawiedliwości. Co pan na to?
Nie, no to oczywiście to nie jest żaden szantaż. To w ogóle, jakie są warunki Komisji Europejskiej, wiemy dzięki Valdisowi Dombrovskisowi, wiceprzewodniczącemu Komisji Europejskiej, byłemu premierowi Łotwy, byłemu ministrowi finansów. Nawiasem mówiąc, on ma polskie korzenie, tak? Dombrovskis nawet nazwisko wskazuje, zresztą on się przyznaje do tego, że ze strony i matki, i ojca ma polskie korzenie. Więc to jest to polityk europejski, który jest bardzo życzliwy Polsce i to on w grudniu właśnie powiedział, czego Komisja Europejska oczekuje, by móc zaakceptować Krajowy Plan Odbudowy, który jest podstawą do wypłacenia pieniędzy Polsce. I te oczekiwania są po prostu minimalne w stosunku do przede wszystkim orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z lipca ubiegłego roku, więc tak naprawdę przyjaciele Polski w różnych miejscach starają się zrobić wszystko, aby Polska z tych pieniędzy mogła korzystać. No ale premier Morawiecki, który się cieszył z jednej strony z rozporządzenia o stworzeniu tego nowego instrumentu i z faktu, że Polska ma być największym beneficjentem tych funduszy, zapowiadał już wiele miesięcy temu, że Izba Dyscyplinarna będzie zlikwidowana, że nieprawidłowo zawieszeni sędziowie będą przywróceni, no ale się nic takiego nie dzieje, no więc
No to czemu pana zdaniem nie jest? Dlaczego zdaniem członka Platformy Obywatelskiej te teoretycznie łatwe warunki do spełnienia spełniane nie są?
no to jest bardzo proste, dlatego że pan premier Morawiecki, nie on o tym decyduje. Gdyby to od niego zależało, dawno by to zostało zrobione, ale są osoby, które są w obecnym układzie władzy ważniejsze i to one tak naprawdę decydują, co jest zrobione, co nie. No i pan premier Morawiecki jest w bardzo niezręcznej sytuacji, bo jego deklaracje, mimo że jest premierem, czyli tym, który powinien politykę, przede wszystkim no właśnie politykę zagraniczną, politykę związaną z układami z innymi partnerami realizować, no nie ma na to zbyt wielkiego wpływu. Nawiasem mówiąc, tak samo jak z tą układą, z tą ustawą antykowidową, też nie miał zbyt wiele do powiedzenia. No, to muszą podjąć tę decyzję ci, którzy naprawdę rządzą. Rządzą w obozie Zjednoczonej Prawicy, tak? I oni takiej decyzji nie podejmują. Czują się zakładnikami prawdopodobnie, no ja nie znam tak dobrze relacji w obozie władzy, ale prawdopodobnie to wynika z oporu Solidarnej Polski i obawy przed utratą większości, trwałą utratą większości parlamentarnej.
Jeśli to jest tak proste, to pytanie do Adama Bugrycewicza, to ja zapytam w ten sposób. Może jest tak, zresztą mówił pan o alternatywach związanych z finansowaniem na dziś, że Polska po prostu tego wsparcia tak naprawdę nie potrzebuje. Pytam przewrotnie, aczkolwiek nawiązuję tutaj między innymi do słów prezesa NBP Adama Glapińskiego, który mniej więcej parafrazuje, powiedział właśnie coś takiego, a przecież kto jak nie on wie najlepiej, jak wygląda sytuacja gospodarcza Polski, więc może tak naprawdę poradzimy sobie bez tych pieniędzy, skoro Unia nas, ta zła Unia nas szantażuje, to po co od niej brać?
Po pierwsze, panie redaktorze, punkt wyjścia jest taki, że te roszczenia są pozatraktatowe, bezprawne. One nie mają umocowania prawnego. Nie można wobec państwa tego typu roszczeń kierować. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, też trzeba jeden mit sprostować. Unia Europejska nie ma własnych pieniędzy. Ona nie generuje, nie wytwarza, nie produkuje pieniędzy, a funkcjonuje, utrzymuje się ze składek członkowskich państw członkowskich, a więc Polska też partycypuje razem z pozostałymi członkami Unii Europejskiej, składa się do tej wspólnej kasy, która jest następnie dzielona. Także Unia Europejska z Banku Światowego zaciąga zobowiązania, które będą spłacane no przecież nie przez urzędników europejskich, tylko przez państwa członkowskie, przez europejskich podatników, a więc przez społeczeństwa narodowe. Więc to z tym mitem chciałbym tutaj się rozprawić.
Nie, no okej, jasne, ja to rozumiem, ale fakt jest taki, panie radny, że te pieniądze, przepraszam, wejdę w słowo, że one do naszego kraju nie płyną, a do innych krajów albo już płyną, albo za chwilę popłyną, więc w zasadzie tak naprawdę w tej materii jesteśmy osamotnieni, jeśli chodzi o, no właśnie pytanie, ważne, czy może jednak nie ważne pieniądze z Unii Europejskiej.
Natomiast polska gospodarka, to w moim przekonaniu osobistym to są jak najbardziej pieniądze ważne i potrzebne do stymulowania.
Ale to czy rząd nie powinien zrobić wszystkiego, żeby tak naprawdę uzyskać jak najszybciej to finansowanie? Bo jeśli dobrze rozumiem, może nie, panowie wyprowadzicie mnie z błędu, no te pieniądze pomogłyby w walce o lepszą służbę zdrowia, jeszcze lepszą, no to też jest temat na osobną dyskusję, by ona była lepsza, sprawniejsza, po pierwsze, po pandemii, po drugie, żebyśmy stworzyli poduszkę finansową, też taką merytoryczną do walki, do obrony gospodarki przy kolejnych tego typu sytuacjach i tak dalej, i tak dalej.
Ja uważam, że to jeszcze zdanie, jeśli pan radny Kaczmarek pozwoli, jeśli można tylko, już kończąc, wydaje mi się, że jestem przekonany o tym, że strona rządowa wyciąga rękę do dialogu i do porozumienia z Komisją Europejską, bo też przecież padły deklaracje także z ust prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana premiera Kaczyńskiego o tym, że jesteśmy gotowi zlikwidować Izbę Dyscyplinarną, ponieważ w tym kształcie ona też nie rozwiązuje tych założeń, które były. Natomiast tutaj druga strona jakby no, nie szuka tego kompromisu, bo strona rządowa oczekuje, czy oczekujemy no, wypracowania od razu tych przepisów wspólnych, które zadowalają obie strony, a nie tak, że będziemy po kawałku, czy Sejm, zaplecze parlamentarne będzie po kawałku zmieniać, a Komisja Europejska być może będzie akceptować lub nie akceptować. No, na to ryzyko sobie nie możemy pozwolić.
No tak, ale czas to pieniądz, a te pieniądze są coraz większe do zapłacenia, 400 miliardów złotych, to już taka kwota, milionów, przepraszam, złotych, jeśli chodzi o karę za Izbę Dyscyplinarną, 139 bodaj, tyle zebrała Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Filipowi Kaczmarkowi już za chwilkę oddam głos, ale pan Paweł na linii. Mam nadzieję, panie Pawle, że jeszcze pan z nami jest. Bardzo proszę o zabranie głosu.
Dobry wieczór. No więc ja już tam abstrahuję od tej Izby Dyscyplinarnej, tego wymiaru sprawiedliwości. On był do bani, jest do bani, niezależnie od tego, kto rządził, będzie do bani. Mnie tylko jedna rzecz w tym wszystkim denerwuje. Dlaczego do różnych krajów są różne miarki przykładane? Na przykład w Niemczech, w Hiszpanii sędziowie są zależni od polityków i jakoś nikt z tego nie robi problemu, a u nas robią problem. Ale co do tych pieniędzy z tego Funduszu Odbudowy, no to z różnych źródeł się słyszy, że tak naprawdę 2/3 tych środków to są pożyczki, które i tak trzeba będzie spłacić. Nawet jeśli są to pożyczki bezodsetkowe, to i tak je trzeba będzie spłacić. Różne tutaj głosy na ten temat słyszałem. Ja szukałem na ten temat informacji w internecie, nie w internecie i no muszę powiedzieć, że no nie podoba mi się to, bo jednak większość tam ekspertów się wypowiada na ten temat, że to są jednak 2/3 tych środków to jest pożyczka. Nie wiem, jakie panowie macie na ten temat, jaką panowie macie na ten temat wiedzę. Chętnie usłyszę. Dziękuję.
Dziękuję, panie Pawle. No to Filip Kaczmarek, pan radny z Platformy Obywatelskiej. Mam nadzieję, że pomoże nieco i rzuci światła na tę kwestię, ale także na kwestię, o której wspominał i pan Paweł, i pan radny Bogrycewicz, czyli kwestia podwójnych standardów.
Tutaj dużo wątków się zrobiło. Znaczy może po pierwsze sprostuję, że nie 2/3 to są formy pożyczkowe, tylko 24, niecałe 24 miliardy dotacji euro dla Polski i niecałe 35 miliardów w pożyczkach, tak? Więc te proporcje są no, troszkę więcej w pożyczkach. Oczywiście nie trzeba z tych pożyczek korzystać, to jest możliwość. Po drugie, te środki są rzeczywiście potrzebne i oba obszary, które wymienił pan redaktor, czyli odporność, budowanie odporności państwa między innymi na takie zjawiska jak pandemia czy kłopoty gospodarcze, jak i podniesienie dostępności i jakości w ochronie zdrowia są w tych 5 kluczowych obszarach, które mają być z tych środków finansowane. I zresztą tak samo są w projekcie Krajowego Planu Odbudowy, który rząd przedstawił. Natomiast to nie jest tak, jak mówił pan radny Bogrycewicz, że teraz się toczą jakieś negocjacje odnośnie reguł czy zasad, bo to zostało dawno określone. To zostało określone półtora roku temu. Rząd polski to zaakceptował w rozporządzeniu Rady i Parlamentu Europejskiego z maja roku 2020, kiedy ten instrument powoływano do życia, więc to wszystko już dawno wiadomo. Nawiasem mówiąc, już wtedy w rządzie był spór i minister Ziobro nie chciał się na to godzić, bardzo ostro atakował premiera Morawieckiego. I ten spór jest ważny, bo on dotyczy tak naprawdę właśnie i teraźniejszości Unii, i przyszłości Unii. Dlatego, że to jest po raz pierwszy, kiedy do tej pory rzeczywiście było tak, że Unia nie miała własnych zasobów finansowych. Natomiast spłacanie tych pożyczek, które będą rozdzielane, już będzie wspólnym problemem wszystkich państw członkowskich. I Unia teraz od przyszłego roku i potem w drugiej fazie od roku 2026 ma rozszerzać środki własne, które nie będą zależne od tego, które czy jakiś rząd jakiegoś państwa członkowskiego chce je wpłacić, czy nie. I to jest bardzo fundamentalna zmiana i to generuje ten fundusz.
To co jeśli się nie dogadamy, panie radny, to co jeśli się nie dogadamy, czy taki scenariusz jest w ogóle możliwy? Z pana punktu widzenia, doświadczonego polityka, byłego europosła.
Znaczy, i w interesie Polski leży, żeby się dogadać i się dogadać jak najszybciej, dlatego że te środki z funduszu muszą być wydane do roku 2026. I teraz tak, im później się dogadamy, no tym będzie trudniej je wydać. Tak, dlatego owszem,
To zapytam inaczej, czy rząd Prawa i Sprawiedliwości się dogada, pana zdaniem?
no ja mam nadzieję, że tak. Problem polega na tym, że ten system podejmowania decyzji nie jest przejrzysty, bo ja mam wrażenie, że gdyby to rzeczywiście zależało od premiera Morawieckiego, to byśmy już byli dogadani z Komisją Europejską. Bo on to nawet publicznie mówił, prawda, że nie ma problemu, przedstawimy projekt ustawy, zmienimy ten system dyscyplinowania sędziów. No ale nic takiego się nie dzieje, tak? Tego projektu ustawy nie ma. Więc prawdopodobnie coś wewnątrz obozu władzy blokuje przedstawienie tego projektu. No i tak oczywiście Komisja Europejska będzie, te pieniądze nie przepadają oczywiście, one są dla Polski zarezerwowane, ale niebezpieczne jest to, że im później zostaną uruchomione, no tym będzie mniej czasu na ich efektywne wydatkowanie. No i to jest pewien problem.
To ostatnie pytanie do pana w tej kwestii, ale jest pan bardziej optymistą, patrząc na to, co się dzieje w tej materii, w sprawie Funduszu Odbudowy i nie tylko, czy jednak jest pan pesymistą, no bo widzi pan, że tak naprawdę nie ma woli ze strony obozu rządzącego, by się dogadać, chyba że pan taką wolę jednak gdzieś dostrzega.
Trudno jest powiedzieć, dlatego że no ja nie mam tych wiadomości o tym, jak to wygląda na poziomie rządu. Natomiast no widać wyraźnie, że premierowi Morawieckiemu na tym zależy. On wydał miliony złotych na promocję tego funduszu, prawda? Jak te pieniądze będą wydatkowane. Tak więc i deklarował publicznie, że chce zrobić te kroki, które pozwolą Komisji Europejskiej na merytoryczną akceptację Krajowego Planu Odbudowy. Tak więc, no ale no to naprawdę to nie zależy od opozycji, tak? To nie zależy od innych państw czy od Komisji Europejskiej. To zależy wyłącznie od polskiego rządu. No i ja mam nadzieję i tak szczerze powiedziawszy sobie życzę, żeby jak najszybciej to się udało, ale no wpływu na to nie mamy.
A jak myśli przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości, pan, panie radny, jest pan bardziej optymistą czy bardziej pesymistą w tej materii, czy realistą, biorąc pod uwagę to, jak obserwujemy, że jednak między Warszawą a Brukselą jest spór i to mimo tego, o czym mówił radny Kaczmarek, że premier Morawiecki niejednokrotnie wcześniej, miesiące temu mówił, wskazywał, jak ważne dla naszej gospodarki, dla naszej służby zdrowia właśnie są pieniądze z Unijnego Funduszu Odbudowy.
Jak ważne to są pieniądze, to jest poza sporem. To już na początku się wszyscy tutaj, pan radny, pan redaktor, wszyscy się zgodziliśmy, że one są bardzo ważne, ale tutaj ja bym zupełnie odwrócił kwestię, od kogo to zależy, bo zacytowałem na początku naszego spotkania wypowiedź pana wiceprzewodniczącego Platformy Rafała Trzaskowskiego, który mówi, że to Platforma będzie zamrażać te pieniądze i tutaj właśnie w moim przekonaniu działalność pana byłego premiera Donalda Tuska jako też szefa Europejskiej Partii Ludowej, największej siły w Europarlamencie, a więc największego czynnika politycznego w całej strukturze instytucji europejskich, ma tutaj kluczowe znaczenie i ja uważam, że to zależy od tego, jak długo opozycja i Platforma Obywatelska będzie poprzez swoje czynniki polityczne blokować to wsparcie dla Polski, bo no już poza wszystkim, poza tym rozwojem gospodarczym, o czym mówimy, gdy on nastąpi jeszcze silniejszy niż jest teraz, no to niewątpliwie będzie to działało na korzyść obozu rządzącego, a Platforma Obywatelska nie może czy nie chce niestety do tego dopuścić i naraża tutaj na szwank w ogóle no cały interes nasz narodowy. I tutaj nie mówię tego z wyrzutem pod adresem personalnym pana radnego Kaczmarka, tylko to artykułuję, adresuję do liderów Platformy Obywatelskiej, też zwłaszcza do pana Tuska, który jest mocno zaangażowany w te tematy i w tą działalność, w moim przekonaniu, z ubolewaniem to stwierdzam, niestety antypolską.
A to dopytam i poproszę o odpowiedź i jeszcze oddam głos na koniec radnemu Kaczmarkowi. Rozumiem, że to nie działania rządu, a działania opozycji, Platformy Obywatelskiej i między innymi Donalda Tuska to jest powód, dlaczego te pieniądze nie płyną do naszego kraju.
W moim przekonaniu tak, bo to już nie chcę powtarzać jeszcze raz, ale działalność, te argumenty są pozatraktatowe, nie można w tego typu ingerować. To, co mówił też nasz widz, że się stosuje różne standardy do różnych państw, a więc to już zauważyliśmy, że to jest pozaprawne i niesprawiedliwe. A tutaj no, politycy Platformy jednoznacznie się zachowywali, jednoznacznie to artykułowali. No i widzimy to na każdym kroku, więc tutaj ta metoda zagranicy w tym przypadku wydaje się skuteczna, no ale ja mam nadzieję, że ten impas zostanie przerwany. Bardzo głęboko w to wierzę, bo szczególnie w ostatnim okresie widzimy bardzo dużą skuteczność polskiej dyplomacji w kontekście kwestii Ukrainy, więc mam nadzieję, że na odcinku europejskim będziemy też tutaj odnosić te sukcesy, jeśli chodzi o kwestię funduszy europejskich. Głęboko w to wierzę, bo życzę dobrze Polsce.
Ad vocem na koniec Filip Kaczmarek. Poproszę pana, panie radny, o odpowiedź na tak stawiane zarzuty.
No, z całym szacunkiem, ale pan radny kompletnie nie zna realiów w Brukseli. Ja pracowałem w Brukseli 10 lat w Parlamencie Europejskim, no i ja mogę ubolewać nad tym, ale europejskie partie polityczne są niesłychanie słabe. Tak? To są podmioty, które przez wiele, wiele lat nawet nie potrafiły walczyć czegoś takiego jak wspólne listy wyborcze, żeby część mandatów do Parlamentu Europejskiego była wybierana według listy europejskiej jakiejś, tak? Więc one nie mają realnego wpływu. Nie tylko Europejska Partia Ludowa, ale żadna inna partia nie ma wielkiego wpływu na to, co się dzieje w Komisji Europejskiej czy w Radzie. To po pierwsze. Po drugie, Parlament Europejski w kwestiach praworządności i w kwestiach tego, jak praworządność jest przestrzegana w poszczególnych krajach, jest o wiele bardziej radykalny niż Komisja Europejska. Więc z tego punktu widzenia rząd polski aktualny powinien się cieszyć, że negocjuje z Komisją Europejską, a nie z Parlamentem Europejskim, bo tam nastroje są o wiele bardziej ostre, jeśli chodzi o wymagania wobec takich państw jak Polska czy Węgry, które zdaniem parlamentu najbardziej odbiegają od standardów, które powinny być respektowane. Tym bardziej, że my wszystkie państwa członkowskie się zgodziły na te wspólne reguły, tak? No i Polska jest traktowana po prostu jako taki członek, który ma wielkie pretensje, wielkie roszczenia, natomiast nie przestrzega podstawowych zasad. Więc tak naprawdę Komisja Europejska stara się to łagodzić i stara się, jest tym dobrym z punktu widzenia negocjacyjnego dla polskiego rządu, tym dobrym partnerem. Tak samo zresztą jak Rada, gdzie w Radzie Europejskiej to premier Polski reprezentuje Polskę, a w radach branżowych ministrowie.
Ostatnie zdanie.
Tam nie ma żadnych polityków opozycji, bo nie może być z instytucjonalnego punktu widzenia. Tam zawsze są przedstawiciele rządu i zawsze jest premier.
Musimy kończyć. Czy potrzebujemy pieniędzy z Funduszu Odbudowy? Odpowiedź brzmi tak, jak Państwo, nasi widzowie słyszeli. Kiedy popłyną, na razie tego nie wiemy. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej. Platforma Obywatelska, Filip Kaczmarek, PiS, Adam Bogrycewicz. Panowie, kłaniam się bardzo panom, dziękuję za poświęcony czas i za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Widzimy się za chwilę w podsumowaniu wydarzeń dnia o 21:00.